Segregacja śmieci to jedna z podstawowych zasad ekologicznego życia. Polega na oddzielnym wyrzucaniu odpadów plastikowych, szklanych i papierowych w celu ponownego odzyskania surowców wtórnych. Najlepszy przykład dają nam kraje Unii Europejskiej, takie jak Holandia, Austria czy Niemcy, gdzie zwyczaj segregacji śmieci panuje już od wielu lat i jest traktowany jako obowiązek każdego mieszkańca. W Polsce coraz więcej ludzi przekonuje się do oczywistych względów ekologicznych segregacji odpadów. Poza nimi istnieją też inne powody, które zapewne wcześniej czy później przekonają Polaków do ekologicznego życia.
Polacy stety, niestety będą musieli zacząć przestrzegać segregacji śmieci, a jest to spowodowane po prostu już nie taką, nazwijmy to edukacją ekologiczną, ale przymusem ekonomicznym. U nas ostatnio podrożały śmieci, a śmieci podrożały dlatego, że podrożał wywóz śmieci niesegregowanych. Także jeśli mamy tam wspólnoty mieszkaniowe, spółdzielnie i tak dalej, jeśli wywożą śmieci segregowane, to to będzie kosztować nas taniej, nas taniej niż jakby te śmieci były niesegregowane. Także to jest jeden element, czynnik ekonomiczny. A z drugiej strony czynnik e, ekologiczny, tak go nazwijmy. My po prostu jesteśmy tymi śmieciami zasypywani. Jak żyjemy w miastach, gdzie one są sprzątane, a Wrocław tutaj można powiedzieć na tle innych miast po- Polski wygląda bardzo dobrze, jeśli chodzi o sprzątanie. My jako mieszkańcy tak na co dzień nie widzimy chociażby tych wysypisk śmieci i tak dalej. Poza tym, jeśli mówimy o segregacji śmieci, o tych śmieciach, które gdzieś tam w tym mieście są, warto chociażby spojrzeć na te akcje sprzątania świata, kiedy te śmieci, które gdzieś tam są porozrzucane, nagle znajdą się w jednym miejscu, bo dzieciaki je pozbierają, ich jest masa. Także śmieci nas zasypują i segregacja dla nas jest nie tylko przymusem ekonomicznym, zaczyna być, ale jest też przymusem ekologicznym. I to mówienie tego, że śmieci wokół nie ma, to po prostu, jeśli spojrzymy na to tak globalnie, okazuje się, że ta segregacja jest konieczna.
Kontenery na śmieci posegregowane znajdują się w każdej dzielnicy miasta i cały czas ich ilość rośnie. Dodatkowo instytucje publiczne starają się poprzez różne akcje zmobilizować wrocławian do dbania o przyrodę.
My w imieniu gminy Wrocław, jako Zarząd Dróg i Utrzymania Miasta, zorganizowaliśmy system zbiórki odpadów. Zbieramy szkło i plastik. Na terenie miasta ustawiliśmy sto osiemdziesiąt pojemników do zbiórki szkła i plastiku. Ustawiamy te pojemniki wyłącznie na terenach gminnych. W przypadku terenów zarządzanych przez podmioty prywatne, te podmioty są zobowiązane przez odpowiednie przepisy do zapewnienia mieszkańcom tego rejonu możliwości selekcjonowania odpadów.
Segregacja śmieci tylko z pozoru wydaje się problematyczna. Wprowadzenie jej do codziennego życia nie powinno jednak stanowić trudności. Zwłaszcza gdy dołączymy świadomość, że dzięki temu ratujemy przyrodę, która nas otacza.
Segregacja śmieci wiąże się z kilkoma zasadami, o których warto wiedzieć.
W mieszkaniu takim zwykłym najlepiej segregować szkło do osobnego pojemnika, pojemniki na stłuczkę szklaną, sporo ich jest. Inna sprawa, że jako konsumenci możemy wychodzić i wymuszać na sklepach to, żeby od nas odbierały, bo one zgodnie z prawem muszą od nas odebrać e, opakowanie szklane zakupione u nich. Druga sprawa, plastik. Powinniśmy pojemniki po jogurtach, po mleku, po śmietanie przemyć, zanim odłożymy do osobnego pojemnika. Butelki P E T zgnieść, odkręcić, yy, odkręcić zakrętki, one są troszkę innego tworzywa, nie powinny być wrzucane do jednego pojemnika. Pojemników na plastik też jest dość sporo w okolicy. No i makulatura. Na pewno w, w obrębie tych piętnastu minut spacerem albo w obrębie pół godziny jazdy samochodem my znajdziemy jakiś skup, skup, który od nas przyjmie wszystkie odpady, bo już teraz skupują nawet butelki plastikowe. Także jeśli nie chcemy tego wrzucać do pojemników, znajdźmy wokół skup. To nie jest naprawdę tak dużo roboty dziennie, jeśli jest jeszcze rodzina większa, to jest mniejsze. A nie tylko odczujemy z tego jakieś tam korzyści finansowe, wiadomo, ziarnko do ziarnka, ale odczujemy też takie korzyści ekologiczne z tego, że te mm, odpady trafią tam, gdzie trzeba i zostaną w odpowiedni sposób przetworzone.
Jak widać, dzięki segregacji śmieci oszczędzamy pieniądze i energię. Zmniejszając liczbę odpadów wywożonych na wysypisko, przedłużamy czas eksploatacji obiektu i oszczędzamy zasoby naturalnych surowców. Produkcja z materiałów pochodzących z odzysku pochłania mniej energii, a mniejsze zużycie energii pozwala zredukować skutki uboczne jej wytwarzania, jak na przykład kwaśne deszcze czy efekt cieplarniany. Trzeba pamiętać o tym, że sami wytwarzamy odpady, więc bądźmy odpowiedzialni za problemy związane z ich usunięciem, gdyż jak widać wyrzucanie śmieci bez segregacji jest marnotrawstwem cennych zasobów naturalnych.